No i jak co roku, jak obyczaj każe, na rynku jest śnieg, a my mamy następnego Olafa. Co roku oczywiście wyższy od Olgi, ale Olaf musi być. Skromniejszy, bo skromniejszy, ale za to wielki. Wielkość ma znaczenie.
Dziwne.
<laughs> Jest Olaf, jest Olaf.
Dziwny mam.
Duży Olaf. Jest zbudowany cały.
Ja przez to nie przechodzę, bo ja wpadnę tak jak do basenu. Już mi się zimno zrobi. Co tu jest? Co tu pisze? Co tu pisze?
I oczywiście mamy naszego pięknego Olafa zbudowanego. <laughs> W tym roku też się udało.
I jest większy ode mnie.
I jest większy, no pewnie, że większy. Jest? Jest. Jak długo będzie? Nie wiadomo.
Nawet przez noc może stopnieć.
Ale jest.
Ale przez noc też może stopnieć.
Tak jest.
Ale na pewno do Wigilii nie przetrwa.
Także tyle od nas. Olaf zrobiony. W przyszłym roku też będziemy robić.
Ale na pewno do Wigilii nie przetrwa.
Nie wiem, a może przetrwa, wiadomo, nie wiadomo. Zobaczymy. Kończymy?
No.
Olaf jest. Jaki jest, taki jest, ale jest.